Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Grzegorz Franki, prezes Związku Górnośląskiego. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie redaktorze, witajcie, Rostomili.
Aha, jakie piękne przywitanie. Po pierwsze, ze spraw najważniejszych, szkoda Czechów.
Dlaczego szkoda Czechów, bo odpadli?
Skąd?
Nie wiem, no pewnie z euro odpadli, ale ja się nie...
Jeszcze nie odpadli, dopiero się zaczęło. Pan nie ogląda, rozumiem.
Nie, absolutnie. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają, kibiców, piłkarzy, ale to nie jest klimat mój.
Prezes Franki, proszę Państwa, prezes Związku Górnośląskiego jest jedną z czterech osób na Górnym Śląsku, które kompletnie nie kumają, co się dzieje, że istnieje coś takiego jak piłka nożna i Mistrzostwa Europy, tak?
A dokładnie tak jest. Pozdrawiam te trzy osoby, jeszcze kolejne.
Niesamowite. Tak, Czesi wczoraj przegrali z Portugalią. Bardzo tak w nieszczęśliwych okolicznościach. I, i, i pan też nie powie, kto będzie mistrzem Europy.
O Boże. Nie.
A może jak pan nic nie wie, to pan trafi właśnie.
Nie, nie trafię.
A gdy pan miał obstawiać, to kto by był?
Nie, nie, nie będę obstawiał.
Nie wiem, myślałem, że pan powie na przykład Macedonia, albo pan powie coś z...
A Macedonia w ogóle gra?
Nie.
No właśnie.
No właśnie. No dobra, to z rzeczy <laughs> mniej istotnych. Czy ja dobrze widzę, że temat tragedii górnośląskiej wszedł po wielu, wielu latach, czy wchodzi właśnie po wielu, wielu latach do poważnej agendy mm, województwa, oficjalnej agendy województwa i rządu?
Myślę, że myślę, że wraca tutaj.
Wraca, kiedykolwiek był?
No jeżeli mówimy o województwie śląskim, to wraca, dlatego że panie redaktorze, przypomnę, że kilkanaście lat temu już został ustanowiony przez Sejmik Województwa Śląskiego Dzień Pamięci o Tragedii Górnośląskiej. Obchodzimy go w ostatnią niedzielę stycznia i to jest fakt, więc wraca, jeżeli chodzi o, o tutaj o województwo. Natomiast mam nadzieję, że wejdzie na agendę na poziomie ogólnopolskim. Zresztą wczoraj było takie spotkanie u marszałka Wojciecha Saługi z jego inicjatywy, na jego zaproszenie.
W związku z osiemdziesiątą rocznicą tych tragicznych wydarzeń na Górnym Śląsku, która przypada na rok przyszły, tak?
Na rok przyszły, dokładnie.
To jakie wrażenia i szybkie wnioski po tym spotkaniu?
To znaczy tak, no po pierwsze spotkanie było bardzo szerokie.
Nie było jakiejś, było widać, że, że wszyscy, wszystkim zależy i stronie tej samorządowej, i, i, i stronie społecznej na tym, żeby, żeby ta rocznica osiemdziesiąta okrągła miała odpowiednią rangę, żeby też wyjść poza, poza nasze województwo i województwo opolskie, ale też żeby poszedł właściwy przekaz do całego kraju. Chcemy postawić przede wszystkim na edukację, na edukowanie siebie, na edukację młodszych pokoleń, więc tutaj byliśmy bardzo zgodni i, i cieszę się, że w takim szerokim gronie, które no nieczęsto się spotyka, rozmawialiśmy pozytywnie.
Czyli tak, po pierwsze, przyszły rok będzie rokiem ofiar tragedii górnośląskiej w województwie śląskim i opolskim też?
Nie wiem, czy w Opolskim apelowaliśmy do marszałka Saługi, aby nawiązał w tym celu kontakt z województwem opolskim, z marszałkiem województwa opolskiego. Obiecał, że to zrobi. Zapowiedziano, że będzie to ogłoszone przez Sejmik Województwa Śląskiego rokiem pamięci o ofiarach tragedii górnośląskiej, natomiast obecni parlamentarzyści z kolei zadeklarowali, że będą się starali, aby Sejm Rzeczypospolitej Polskiej taką samą w brzmieniu uchwałę przyjął i też ogłosił rok dwa tysiące dwudziesty piąty rokiem pamięci o tragedii górnośląskiej.
W Polsce.
W Polsce, tak.
Na szczęście w Sejmie to zwykle jest tych patronów nawet kilku albo kilkunastu, więc to nie tak, że jeden akurat.
Kilku, kilku, kilku. Dokładnie.
Może być rok jednocześnie wielu innych spraw i ludzi.
Ale tak, ale ważne, żeby, żeby to wydarzenie, ta rocznica znalazła się.
To zaraz o tym w takim razie.
Dokładnie.
Grzegorz Franki, prezes Związku Górnośląskiego, jest dziś naszym gościem. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Grzegorz Franki, prezes Związku Górnośląskiego, jest dziś z nami. Po raz drugi pana i państwa witamy.
Kłaniam się.
Pytałem pana o oficjalną agendę, do której trafia, trafi taki temat jak tragedia górnośląska. Również dlatego, że przez całe lata właściwie jedynym środowiskiem, ugrupowaniem, które pamiętało o rocznicach, o tym wydarzeniu, to był, taka zagadka, kto?
To były różne organizacje.
To był Ruch Autonomii Śląska.
Nie tylko Ruch Autonomii Śląska, mniejszość niemiecka o tym pamięta i Związek Górnośląski też o tym pamięta.
Ruch Autonomii Śląska, organizator, o ile pamiętam, marszu na zgodę, najbardziej chyba takiego znaczącego wydarzenia, które...
Marszu, dokładnie. A ta, tak, dokładnie można tak powiedzieć, ale proszę mówić, że to jedyna organizacja, która o tym pamiętała. To jest nieprawda.
Mm, były jakieś inne wydarzenia jeszcze w, cykliczne od wielu lat?
Jest, jest bardzo wiele wydarzeń na Górnym Śląsku i to zarówno w tych większych miastach, ale też na tak zwanej śląskiej prowincji. Na przykład co roku w Tworogu przed Urzędem Gminy w niedzielę, w niedzielny poranek gromadzi się wójt razem z mieszkańcami i też czczą pamięć o tragedii górnośląskiej, o, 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 o mieszkańcach, którzy zostali wywiezieni na wschód, o tych, którzy trafili do, do obozu. Więc to nie jest tak, że tylko był jeden, jedyny marsz na zgodę.
No, Marsz na Zgodę chyba był jeden właśnie, jeden, jedyny, ale
Ale jako nie jedyne wydarzenie, panie redaktorze.
o takiej skali. Dobrze, nie, nie, już pomijając, chodzi, zmierzam do tego, że w takim Marszu na Zgodę na przykład w przyszłym roku, albo jakimkolwiek wydarzeniu, które będzie miało podobną rangę, to powinni znaleźć się, nie wiem, marszałek, wojewoda, może prezydenci miast.
Znaczy powinno być jedno wydarzenie centralne i, i o tym taka rozmowa była. Nie zostało to ustalone ani zaproponowane, jakie to będzie wydarzenie, ale nie mówiliśmy tutaj tylko o marszałku i o wojewodzie, ale też o tym, żeby zaprosić przedstawicieli najwyższych władz państwowych z premierem czy z prezydentem na czele. Więc
A tak swoją drogą pan chodził na w Marszu na Zgodę?
proszę?
Pan chodził w, tak, w tym Marszu na Zgodę, czy, czy mieliście swoje obchody w Związku Górnośląskim?
Byłem kilka razy. Nie, byliśmy, byłem kilka razy osobiście w Marszu na Zgodę. Szczerze powiem, nigdy nie szedłem pieszo, ale zawsze dołączałem przed bramą byłego obozu na Zgodzie.
Co powinno się wydarzyć na Śląsku, na Śląsku, przede wszystkim na Śląsku, w związku z y, tym takim rokiem, czy następną rocznicą tragedii Górnośląskiej?
Powinniśmy opowiedzieć tę historię, która tutaj miała miejsce. My jej nie znamy. Nie mówię tu o sobie i, i, i tym środowisku, które się tym zajmuje, ale jako społeczeństwo, jako mieszkańcy Górnego Śląska, no w znakomitej większości no albo mają blade pojęcie, albo nie mają żadnego o wydarzeniach, które, które tutaj się miały miejsce od stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przez cały ten rok, a właściwie do roku czterdziestego ósmego. Oczywiście mamy dzisiaj miejsca, które tu upamiętniają. Jest naliczonych około czterdziestu miejsc pamięci, pomników, gdzie są tablice pamiątkowe. Mamy Centrum Dokumentacji Deportacji Górnoślązaków do Związku Radzieckiego w Radzionkowie, bardzo dobrze działające. Różne wydarzenia pomniejsze. Mamy wydaną, wydany, wydano, wydane trzy tomy przez Instytut Pamięci Narodowej, a dokładnie przez oddział katowicki, katalogu tych, którzy byli wywiezieni do Związku Radzieckiego. To wszystko oczywiście jest, ale tej wiedzy jest za mało. W szkołach praktycznie się o tym nie uczy. Chyba że jest edukacja regionalna i prowadzi te zajęcia edukator wykształcony na podyplomowych studiach z wiedzy o regionie na Uniwersytecie Śląskim. Ale to jest garstka w morzu potrzeb. Dlatego stawiamy przede wszystkim na edukację nauczycieli, dziennikarzy, którzy będą mogli to odpowiednio relacjonować i przekazywać wiedzę in-, innym obywatelom, zwłaszcza tym najmłodszym.
Hmm. Dlaczego właśnie Ruda Śląska będzie koordynatorem yy, tych działań i czym ma się zająć taki koordynator? Taką informację przeczytałem.
To znaczy, informacja jest dobra. Był zaproszony pan prezydent Rudy Śląskiej na to spotkanie ze względu na to, że musiał być w stolicy Polski w tym dniu, delegował swojego urzędnika bardzo wysokiej rangi, bo zastępcę prezydenta, panią Annę Krzysteczko. I ona w imieniu prezydenta zadeklarowała się, że będzie takim koordynatorem działań różnych samorządów na Górnym Śląsku. Bo tak jak wspomniałem na początku, tych wydarzeń do tej pory i tak jest wiele w różnych miejscowościach, w różnych gminach i po prostu Ruda chce mieć też swój udział. A dlaczego? No z, z wielu powodów. Pewnie dlatego, że, że, że to bliskie sąsiedztwo dawnego obozu na Zgodzie, ale też yy, chyba nie będę niegrzeczny, jeśli powiem, że też takie osobiste yy, ma prezydent Michał Pierończyk zobowiązania wobec ofiar, bo, bo często publicznie o tym mówił, że też, że to, że dotknęło jego rodziny. Tak, także jest to zupełnie norm, normalne.
Panie, rozumiem. Panie prezesie, kluczowe, kluczowe pytanie. Przez tragedię górnośląską, w tym również co przygotujecie, o czym rozmawiacie, rozmawialiście u marszałka, to rozumiemy i rozumiecie wywózki Ślązaków do Z S R R, czy na przykład obozy takie jak Zgoda i, i wiele innych na terenie Śląska również?
Mhm. Pa, Panie redaktorze, my nie możemy tego rozdzielać. To tragedia górnośląska to jest cały ciąg bolesnych.
Ja, ja niczego takiego nie sugeruję. Przeczytałem tylko y, y, główne założenia tego spotkania. Tam większość informacji dotyczyło, dotyczyła wywózek, więc również, o, rozumiem, o obozach także rozmawialiście.
Panie redaktorze, nie, nie tylko, nie tylko o obozach, bo, bo, bo tragedia górnośląska to cały ciąg bolesnych wydarzeń, bo to jest samo wkroczenie wojsk Armii Czerwonej do, na Górny Śląsk, do naszych miast, miasteczek, wiosek. Do dzisiaj żyją jeszcze pojedyncze osoby. Osobiście spotkałem się z panią, która ma dziewięćdziesiąt siedem lat i była osobą już pełnoletnią w styczniu czterdziestego piątego roku, mieszkanką Gliwic, która opowiadała mi, jak to, jak to dramatycznie, to za słabe słowo, jak to tragicznie wygląda, jaki to miało przebieg. Więc samo wejście tych wojsk, to co tutaj się działo, gwałty, rubieże, morderstwa, potem zsyłki do obozów pracy, no i wywózki do Związku Radzieckiego. Także tutaj nie możemy się ograniczać tylko do, do jednej dziedziny tego, co się strasznego wydarzyło.
Panie prezesie, w związku z tym, czy w przyszłym roku ostatecznie wyjaśnimy sobie i reszcie Polski, czy istniały polskie obozy koncentracyjne na Górnym Śląsku po wojnie?
Uważam, że powinniśmy to wyjaśnić, chociaż nie podejmę, bo ja nie jestem historykiem, moja wiedza jest zbyt słaba.
Ja nie oczekuję od pana, żeby pan podjął się tego zadania osobiście, ale czy taka, takie założenie również, czy coś takiego również jest, powinno, powinno zostać w jakiś sposób poruszone?
Dokładnie. Od, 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 oczywiście, że powinno zostać poruszone. Wczoraj o tym nie rozmawialiśmy, nawet po zakończeniu spotkania z kilkoma osobami zażartowałem wśród kilku osób, że a kiedy będzie spotkanie, kiedy się będziemy wadzić o to, kogo ta tragedia górnośląska dotyczyła. Bo proszę też pamiętać, że my sami mamy tu różne narracje, tak? Jedni twierdzą, że to, że tragedia dotyczyła po prostu Ślązaków tylko dlatego, że byli Ślązakami, inni twierdzą, że dlatego, że, że ci, którzy przyszli, tak zwani wyzwoliciele, zamykali do obozów i szykanowali Niemców oraz osoby za Niemców uznane, więc jest to bardzo różnie też przez nas postrzegane, ale to
To ciekawe, biorąc pod uwagę, że spalili Rosjanie tak Katowice, jak i Bytom na przykład, czy Gliwice, czy Wodzisław, Żory.
no właśnie, więc, więc po to też, po to też mają być cykl tych różnych wydarzeń, one mają mieć różne podłoża, ale tak jak mówię, najwięcej chcemy, żeby było wydarzeń, imprez o charakterze edukacyjnym, po to, żebyśmy sami wiedzieli, co tu się dokładnie wydarzyło osiemdziesiąt lat temu.
Kiedy pan ostatnio był pod obozem Zgoda, w, byłym obozem Zgoda oczywiście w Świętochłowicach?
W minioną sobotę, panie redaktorze.
Minioną sobotę. Zna pan taki kraj jak komunizm?
Yy, Nie, nie znam takiego kraju. Wiem, o co pan mówi, o, o, o tej tablicy, która tam była.
Na odsłoniętej, to wyjaśnimy Państwu, na odsłoniętej dwa lata temu, niecałe dwa lata temu zdaje się, o ile dobrze pamiętam, makiecie obozu Zgoda, pod dawną bramą obozu Zgoda w Świętochłowicach napisano, że były tam i ginęły tam również ofiary dwóch reżimów, niemieckiego i komunistycznego.
No.
Czy pan rozumie logikę tego napisu?
Znaczy logiki nie ma żadnej, bo trzeba było napisać, że albo niemieckiego i polskiego, albo napisać, że faszystowskiego i, yy, znaczy nazistowskiego dokładnie i komunistycznego. Yy, jest to istotny szczegół, ale no, no nie najważniejszy też, także ja, ja, ja myślę tego też aż tak bardzo nie czepiał. To jest rzecz, którą można, należy wyprostować. Nie powinno takich rzeczy zmienić po prostu, no nie powinno być takich, takich błędów w przestrzeni publicznej, bo one wprowadzają pewien chaos, tak?
Czyli zmienić po prostu.
Nie wiadomo, kto to byli komuniści, znaczy nie wiadomo, nie wiadomo skąd ci, z tego nie wynika, skąd ci komuniści się wzięli, tak? Więc oczywiście, że kiedy dajemy jakąś tablicę z krótkim napisem, no trzeba być bardzo rozważnym, żeby, żeby tego nie przekłamać, tak jak to się tutaj wydarzyło niestety.
Znaczy, rozumiem, że nie jest to najważniejszy szczegół, ale także rozumiem, że do następnych mm, jakichkolwiek obchodów rocznicy, która przypadnie gdzieś zapewne, yy, znaczy obchody przypadną gdzieś na początek przyszłego roku, ten napis powinien być poprawiony, tak?
Ale ważny. Będzie poprawiony, taką mam nadzieję, tak? Tam docelowo, jak zapowiedział zresztą w sobotę na uroczystościach pan prezydent Świętochłowic, pan Daniel Beger, ma stanąć pomnik, który będzie upamiętniał ofiary obozu na Zgodzie, więc ta, taka jest deklaracja pana prezydenta Daniela Begera.
Tam stanie pomnik. Wiedział pan, jest jakiś konkurs? Wiedział pan, jak on ma wyglądać?
I ja mówię o dekla- nie, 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 ja mówię o, dekla- o deklaracji pana prezydenta.
Na razie deklaracja tylko, rozumiem. E, czy to, o czym rozmawiamy, ta dyskusja, w której y, braliście udział, rozumiem, różne śląskie środowiska, W tym też samorządowcy, his tak. historycy.
No, historyków nie było. Teraz będą kolejne spotkania już robocze w poszczególnych dziedzinach i
Rozumiem, śląskie organizacje, regionaliści i tak dalej, i tak dalej.
tak, na przykład historycy będą zaproszeni na spotkanie do Radzionkowa poświęcone właśnie działaniom edukacyjnym.
Czy to jest y, oznaka zmiany polityki historycznej na Górnym Śląsku? W ogóle.
No, no mam nadzieję, że, że tak się stanie, bo, bo my nie możemy się odcinać. No żaden naród, żadna, żadna grupa etniczna nie powinna odcinać się od, od swojej historii. Ja zawsze mówię, że też nie należy żyć tylko historią, bo to niczego nie daje. Raczej powinniśmy patrzeć w przyszłość, no ale po to kierowca ma boczne lusterko w samochodzie, żeby od czasu do czasu zerkał na to, co za nim, gdy musi jakiś bardzo ważny manewr wykonać albo dzieje się coś niebezpiecznego. No i tak jest z naszym życiem społecznym, więc ja uważam, że jest to niezwykle ważne. Nie możemy tutaj przesadzić oczywiście, ale, ale jest to czas dobry na to, żeby opowiedzieć historię, tak jak warszawiacy znają historię Powstania Warszawskiego i potrafią w sposób dla siebie właściwie celebrować kolejne rocznice, tak na Górnym Śląsku powinniśmy pamiętać o własnej historii.
Czy pan był chociaż raz w swoim życiu w Panteonie Górnośląskim?
Ja się już boję. Panie redaktorze, zadziwię pana, byłem krytykiem Panteonu Górnośląskiego od początku jego nawet nie powstania, a myśli o powstaniu. Natomiast y, odwiedziłem Panteon Górnośląski, to dwukrotnie. Y, pan,
To jedno drugiego nie wyklucza bycie krytykiem i odwiedzenia.
y, byłem dwa razy. Raz y, na zaproszenie no. pana dyrektora zwiedziłem Panteon Górnośląski, a potem y, gromadnie y, przyszliśmy przed świętami Bożego Narodzenia, y, y, przedstawiciele kół i brat Związku Górnośląskiego w liczbie ponad czterdziestu osób po to, żeby zapoznać się z jego działalnością.
No dobrze. Czy ja mam rozumieć, byłem krytykiem, poszedłem, zobaczyłem i już nie jestem krytykiem?
Nie, dalej jestem krytykiem, panie redaktorze, dlatego że yy, jak pan dobrze wie, no ten Panteon jest pełen sprzeczności i to od, od samej idei począwszy, tak, bo yy, wiele sprzeczności, bo tak, po pierwsze, jako chrześcijaninowi praktykującemu katolikowi, no jakoś nie leży to, że w katolickiej katedrze mamy Panteon, czyli miejsce czczenia wszystkich bogów.
A. Czyli jaka to sprzeczność według pana?
No dla mnie to jest totalnie nielogiczne. Poza tym bohaterowie, nawet najwięksi, no nie są bogami, tylko są ludźmi, więc nazwa Panteon totalnie mi do tego miejsca nie pasuje. Po drugie, czasookres, który obejmuje wystawa, on zaczyna się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim z małymi wyjątkami. Nie wiem, dlaczego są te wyjątki. To z kolei nie koreluje się z tym, że jest to Panteon Górnośląski, bo historia Górnego Śląska nie zaczęła się sto dwa lata temu, ani sto, sto sześć lat temu.
Pytał pan o to odpowiedzialny za Panteon, dlaczego udaje, że Śląsk ma sto lat?
Panie redaktorze, więc wracając do tej drugiej dużej wizyty, na nasze spotkanie zaprosiłem osobiście parlamentarzystów, a dokładnie posłów ze Śląska, którzy są członkami Komisji Kultury w Sejmie i w Senacie, czyli jeśli mnie pamięć nie myli, pani senator Halina Bieda i pan poseł Wojciech Król. Zaprosiłem radnych członków Komisji Kultury i zaprosiłem radnych miasta Katowice, człon, też członków Komisji Kultury, czyli tych trzech organizacji, tych trzech podmiotów, które są współwłaścicielami, czytaj też płatnikami w utrzymaniu Panteonu Górnośląskiego.
I jakie wrażenia?
E, to znaczy ich wrażenia czy moje wrażenia?
No, wspólne wasze.
E, wspólne nasze są takie, że tam, e, jeżeli ma to dalej funkcjonować, bo ja niestety nie wróżę, że będzie ten Panteon długo funkcjonował, bo tam coraz mniej osób przychodzi i przychodzić będzie, no trzeba by go totalnie przebudować, ale trzeba by zacząć od statutu, bo statut konkretnie określa, czym się Panteon ma zajmować i w mojej takiej ocenie laika na te dwie wizyty powie, wydaje się, że, że faktycznie, że dyrektor z pracownikami spełnia założenia statutowe tego Panteonu, bo on mówi o tym, że, że, że ma być, mają być czczone powstania śląskie i administracja, polska administracja Kościoła na Górnym Śląsku. I to tam jest zrobione. Nawet, nawet jest jakaś jakiś lista, wykaz osób wyróżnionych y, nagrodą biskupa katowickiego. Nie wiem dlaczego, łącznie z osobami żyjącymi. Także zupełnie nieznanymi publicznie.
Panie prezesie, czy w, biorąc pod uwagę, zbierając wszystko to, o czym pan mówi, pańskie wrażenia, wrażenia e, członków Komisji Kultury różnego szczebla samorządów, e, wątpliwości, to co pan zobaczył, czy pan uważa, że to jest instytucja, wystawa właściwie zarazem, warta trzy, jakieś trzy i pół miliona złotych rocznie?
Mhm. Mhm. Ona absolutnie nie była warta ani tych prawie czterdziestu milionów, które na nią wydano, ani tych trzech milionów dwustu tysięcy, które te trzy podmioty na nie się zrzucają, że tak powiem, corocznie. Dlatego, że za takie pieniądze można zrobić o wiele więcej ciekawych rzeczy, bardziej atrakcyjnych i, i, i bardziej trafiających do, do społeczności, do młodych ludzi. Ja dam jako przykład, panie redaktorze, inną instytucję, bardzo podobną w Katowicach, Śląskie Centrum Wolności i Solidarności. Jest to tak stworzone miejsce, gdzie przychodzi młody człowiek, a chodzę tam co miesiąc z młodymi ludźmi również, z licealistami, że taki młody człowiek, który tam przyjdzie i nawet nie ma pojęcia o, o, o tragedii na Wujku i nie ma pojęcia o życiu w P R L u, to on w ciągu dwóch, trzech godzin jest w stanie poczuć klimat i tamtego czasu, i tego, co się tam wydarzyło, i jeszcze sobie wyciągnąć pewne wnioski.
W wydarzeniach... W... Mhm. Okej. Panteon, powiem panu,
Tego w Panteonie nie ma. W Panteonie wchodzimy, w jakimś wąskim przejściu jest portret z jednej strony Wojciecha Korfantego, z drugiej strony Grażyńskiego. Totalnie nie wiadomo, o co chodzi. Potem przechodzi się do, do kaplicy, gdzie są dwa grobowce, ja nie wiem, czy tak można powiedzieć, czynne, czyli z, gdzie, gdzie są pochowani biskupi, i do krypty, tak, i, i, i trzeci chyba pusty grobowiec.
krypty.
Totalnie jedno do drugiego nie pasuje tam. No, no niestety.
A teraz dowiedzieliśmy się właśnie, że w zeszły rok Panteon zamknął ze stratą w wysokości prawie miliona dwustu tysięcy złotych. I tak na koniec dochodzimy do pytania, co zrobić dalej z Panteonem? A to pytanie tak a propos, albo inaczej, odpowiedź na to pytanie to pan mógł przekazać marszałkowi Sałudze podczas y, następnego, we wrześniu macie kolejne spotkanie w sprawie tragedii górnośląskiej?
Tak.
No to na przykład we wrześniu będzie można do tego wrócić, bo jak pan sam zauważył, albo, albo pan nie zauważył, marszałka kosztuje pan, Panteon ponad milion złotych.
Milion dwieście. Tak, milion dwieście dokładnie kosztuje marszałka, czyli nas wszystkich podatników, yy, znaczy nas wszystkich kosztuje jeszcze więcej, bo ministerstwo dokłada milion i miasto Katowice, Rada Miasta Katowice milion. Tak przy okazji to powiem panu, panie redaktorze i państwu, <laughs> że nawet nie wszyscy radni miasta Katowice byli w Panteonie, czyli głosują nie i nie wiedzą za czym. No ale to już tak, to już,
No wie pan, to jeszcze, żeby było śmieszniej, to wielu wybitnych katowiczan na przykład nie ma w Panteonie, a dyskusja o Kazimierzu Kutzu.
ale Kuc już tam jest.
No tak, w drodze wyjątku, z tego co pamiętam, o ile dobrze pamiętam, to wie pan, w drodze wyjątku e, to lepiej może, żeby go nie było też, ale to już na marginesie.
Tak, tak, widziałem, tak, tak, tak. Yy... Ale że wracając do tych pieniędzy, panie redaktorze, więc na pewno pan marszałek Wojciech Saługa, może to usłyszy albo ktoś mi przekaże, otrzyma ode mnie takie pytanie we wrześniu. Skoro dajesz milion dwieście na, na Panteon Górnośląski, to ile wyłożysz na uczczenie tragedii górnośląskiej?
Mm, ostre pytanie.
Dlaczego ostre? No zwykłe, to będzie pewien test, tak?
No to trzeba będzie wyłożyć ze trzy sześćset w takim razie, żeby było ze więcej.
Nie no, oczywiście nie róbmy sobie żartów z rzeczy poważnych. Mam nadzieję, że to wczoraj to spotkanie, które było inicjatywą marszałka i marszałek sam siebie mianował koordynatorem, z czego wszyscy się ucieszyli, no też przełoży się na, <clears throat> na finansowanie tych wydarzeń, o których mówimy.
Tak czy inaczej pan, czy mam wnioskować z pańskich słów, że e, kurek z pieniędzmi publicznymi w Panteonie powinien zostać zakręcony?
Znaczy, to,
I to, bo, bo, bo jakby ciąg dalszy tego pytania jest taki, co dalej z nim zrobić?
no, znaczy, ja nie powiem, co z nim zrobić, bo nie ja podejmowałem decyzję o tym, żeby on powstał.
Jak sam pan e, stwierdził, e, wydano tam
No prawie czterdzieści baniek, tak?
czterdzieści pięćdziesiąt milionów złotych. No.
Dokładnie, ale to, co możemy robić jako, jako podmiot społeczny, my to robimy. Tak jak mówię, no zaprosiłem tych, którzy głosują za tymi pieniędzmi. Poprosiliśmy, opowiedzieliśmy o swoich wątpliwościach, poprosiliśmy, żeby się tym zajęli. No czekamy na jakiś efekt. W tak zwanym międzyczasie mieliśmy, powstała nowa, ukonstytuowała się i nowa Rada Miasta Katowice i, i, i nowy skład mamy Sejmiku Województwa Śląskiego, więc y, ja uważam, że powinien jakiś tam audyt być i, i, i też powinno być zaangażowane ministerstwo, które pewnie nikt tutaj nie był y, z ministrów w Panteonie tych nowych, ja mówię, tak, którzy są od, od grudnia y, i pewnie nie mają świadomości, na co płacą. Jakby przyjechali, może zmienią zdanie. Serdecznie zapraszam.
Grzegorz Franki, prezes Związku Górnośląskiego, był dziś naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia wszystkim.
Miłego dnia, do zobaczenia i do usłyszenia.
Kłaniam się.